Siemanko, siemanko, to jest Szpak dwa trzy osiem. Dzisiaj znajdujemy się w grze World of Tanks. Tak. No, ulepszę sobie coś. Czekajcie. No, to jest drugi odcinek z tej serii. Wyśleć moduły. Tutaj wysłać moduły. Działa czwórkę sobie wezmę. Nie. Mhm, który sobie wziąć? Tu jest silnik, działo czwórkę wolę. Czas, czas celowania. Dobra, pobadamy cię. Okej, zbadaliśmy to. Zbadamy sobie jeszcze, jeszcze jakąś tak, si-, silniczek. Tak, jeszcze to sobie zbadam. Już sobie za chwilę będziemy brać piątkę. No. Tak on wygląda i sobie zagramy w arenkę. Okej, więc widzimy się na pier-, o, wygraliśmy arenkę, jak mogliście zobaczyć w tle, kupię sobie amunicję. Mhm, to więc widzimy się na pierwszej arence. Pierwsza arenka, czarne złoto, nie wiem, nie grałem na niej. Mhm. Kurde, mamy te T dwadzieścia osiem. Jakieś typy mi tu chodziły. Tak, już się ładuje, to będzie, widzimy się, gdzie się rozpocznie. I się rozpoczęło. No jeszcze. Okej, rozpoczęło się. No dobra, co ile strzelam? Co dziesięć sekund. Celować sobie chcę, bum. Nie trafiłem. A, nie trafiłem. Dobra, nie widziałem cię akurat teraz. Okej, zona. Tu, okej.
O, coś mi padło. Już mam już detkę. Okej, pierwszy kill. Mamy jakąś fajną akcję na odcinek. Ram pam pam pam. Ram pam pam pam. Pam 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 pam. Ej, ram, pam. No, drugi kill. Najsik. Najsik, najsik. O, nie trafiłem mu w gąskę. Nie trafię, nie, już nie trafię. A. Nie trafiłem. Kurde, nie kupiłem sobie apteczek. Mój team mi pomoże. Hetzer, lecimy na nick. Tak jadę se. Ile? trzydzieści na godzinę? czterdzieści. czterdzieści max. Przypierdolę! Pum! Kurwa! Krik się! Cię pikał! Ten chyba tam jest. Bum. Nie traf mnie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Headshot. No nie, musiał we mnie, bo miałem najmniej H P. Okej, to więc widzimy się na kolejnej arence. Arenka się już rozpoczęła. Tak, więc lecimy na pole bitwy. Bum, bum, bum. Lecimy na pole bitwy. Przejąć bazę, dawaj, dawaj. Mhm. Nie wiem, się tak na razie, o. Se wyjdzie i bum! Okej. Trafiony, zaspiony. Będziemy się strzelać na razie. Kamikadze nam robią, ale chamy.
Trafimy cię i cię zabijemy. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Ajajajajaj, to jest jeszcze jedna areneczka. Niestety. Wyszukała nam areczkę oczywiście, moi widzowie koni. Jestem ciekaw, czemu nie widzę, nie widzę kamuflażu. Łopalala, spierdalaj. Tak, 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 lecimy sobie na bazę. Gdzie on jedzie ten? Aha, kamikadze może i zrobimy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ale mam dziewięć jeszcze nagrywanie, żeby zdążyłem na nagrać to. Bandicamem nagrywam na razie. Więc piętnaście sekund przeładowanie. Może kamikadze. Spoko, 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 spoko. O kurwa. jeden, cztery, sześć, dobra, dawaj szóstkę i... No i kurwa gąsienica mi padła i Getryk, przegrana ręka, a ja. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, zapraszam do poprzedniego odcinka z World of Tanks. Mam nadzieję, że filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę i komentarz. Bye bye, enjoy! O, o, o.